Siemanko, a ty wiesz, że masz w swojej głowie okrutnego zabójcę, który napieprza wszystko i zabija, co do niej trafia? Nie? To odpowiedz sobie na pytanie, masz kandydata na drugą turę wyborów, czy nie? Masz. Bajka. Masz jakieś argumenty, które potwierdzają, dlaczego ten, a nie inny? Jeszcze lepiej. To teraz weź te argumenty, udaj się do przedstawiciela strony przeciwnej i przekonaj go. A widzisz. Oczywiste, jasne argumenty dla ciebie, sytuacje z przeszłości, czyny twojego kandydata i złe czyny kandydata strony przeciwnej tworzą dla ciebie jasny, jaskrawy obraz, innymi słowy przekonanie. A ten właśnie zabójca, strażnik, w głowie twojego rozmówcy, przedstawiciela drugiej strony, te wszystkie twoje oczywiste dla ciebie argumenty bezlitośnie zabija, używając wszystkich dostępnych metod racjonalnych, a nawet jeżeli te zawiodą, to agresji. Tak działa strażnik przekonań. I to jest bardzo dobre, bo bez tych, bo bez tego strażnika nasza, nasza wizja świata by się rozsypała. Ale co by było, gdyby tego strażnika dało się troszkę obejść? Tak, żeby mógł, tak żebyś mógł sobie wgrać pozytywne przekonania. Na przykład, kiedy przychodzi wyzwanie, zamiast przekonania, że nie dam rady, jestem za słaby, czegoś mi brakuje, przekonanie odwrotne. Wyzwanie, o, dam radę, coś nowego, coś ciekawego, okazja do rozwoju. Byłoby fajnie? Podziel się, czy uważasz, że przekonania można zmieniać, można obejść strażnika? Może już to robisz? Jeśli tak, to daj znaka. Siema.